Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj kolejna część, jak mocno mnie tak prosiliście, błędy na maturę rozszerzoną z matematyki, także zapraszam.
A po co mi ta matma?
No myślę, że tych komentarzy to daliście nawet więcej niż 50, no także chyba nie mam wyjścia, muszę tutaj kolejne błędy wam pokazać. Także mam nadzieję, że ustrzegę was przed tymi błędami i kilka punktów rzeczywiście uda wam się więcej zarobić na tej maturze, nie? A jakbyście chcieli w jakiś sposób wspomóc to, co robię, to tutaj możecie ewentualnie postawić mi przysłowiową kawusię. Dzięki z góry. Pierwszy błąd, jaki dla was mam, jeśli chodzi o maturę rozszerzoną z matematyki, to jest taka sytuacja, kiedy mamy taką nierówność gdzieś do rozwiązania, że jest sobie pierwiastek, załóżmy z x minus 1 i to ma być na przykład większe równe 2x minus 3. No i macie taką nierówność do rozwiązania i tak sobie kminicie, kminicie, co by tu by można było z tym rzeczywiście zrobić. No i pewnie część z was by chciała sobie to po prostu podnieść do kwadratu, żeby się pierwiastka pozbyć. Czyli po lewej stronie będzie x minus 1, po prawej stronie będzie większe równe, tutaj oczywiście wzór skróconego mnożenia do kwadratu. No i to będzie, no
Źle, nieźle, w sensie coś tu.
tutaj brakuje i ogólnie nierówności z pierwiastkami to trochę trudniejsza sprawa. No bo cofnijmy się jednak chwilę do przodu. Słuchajcie, nierówności z pierwiastkami to są chyba takie nierówności, gdzie najczęściej się robi jakieś błędy, bo jeżeli nie macie doświadczenia z tego typu nierównościami, to rzeczywiście łatwo można dać się tutaj złapać po prostu. Oczywiście pierwsza rzecz, którą tu powinniśmy zrobić, to jest w ogóle dziedzina, czyli wyrażenie pod pierwiastkiem parzystego stopnia. Powinniśmy zrobić sobie tu założenie w ogóle, że ten x minus 1 jest większy równy 0, czyli że x jest większy równy 1. No to to po pierwsze. Natomiast zauważcie, że tu jest taka sytuacja, że cały ten pierwiastek, jako ogólnie pierwiastek parzystego stopnia, na pewno jest większy równy 0. Natomiast jeśli chodzi o prawą stronę tej nierówności, tak, no to tutaj to już nie wiadomo. I tutaj się zaczyna robić problem, bo jeżeli nie wiadomo, jakiego znaku są obie strony równania, czy też nierówności, a już w nierównościach to już w ogóle, to trzeba tu się chwilę zatrzymać, zastanowić, bo pewne założenia trzeba będzie zrobić, jeżeli chcemy to do kwadratu podnieść. To umówmy się tak, to jest nasza lewa strona nierówności, to jest nasza prawa strona nierówności. Ponieważ lewa jest zawsze większa równa 0, tak, to zauważcie, że jeżeli prawa będzie ujemna, tak, czyli rozpatrujemy to na przypadki. Pierwsza sytuacja, rozpatrujemy, kiedy prawa strona będzie na pewno liczbą ujemną. To wtedy mamy sytuację, że lewa strona, która jest zawsze dodatnia lub zerem, tak, ma być większa równa od czegoś, jakby nie patrzeć, ujemnego. Kiedy to jest spełnione? No zawsze. Przecież zawsze liczba większa równa 0 będzie większa bądź równa od ujemnej liczby. Czyli jeżeli prawa będzie ujemna, to ta nierówność jest zawsze spełniona oczywiście dla naszych ogólnych założeń. No dobrze, to kiedy prawa jest Ujemna, no kiedy 2x minus 3 jest mniejsze od 0, no to x będzie mniejszy niż 3 drugie. Tak w skrócie, nie? Natomiast oczywiście trzeba to połączyć z naszą dziedziną, tak? Czyli z tym, że dziedzina x jest większy równy 1, z tym tu trzeba zrobić część wspólną, no to x będzie należał jako część wspólna, większe równe 1, mniejszy niż 3 drugie, no to chyba od jedynki do 3 drugich, tak mi się wydaje, przedział otwarty. I to będzie pierwsza część naszej nierówności. Już mamy jakiś przedział. Dobra. No i teraz lub, czyli druga sytuacja może jeszcze być. No jaka może być? Żeby móc to podnieść do kwadratu stronami, to my musimy być pewni, że obie strony tej nierówności mają ten sam znak. Nawet tu akurat jest nierówność większa bądź równa, więc jeżeli zadeklarujemy, że prawa strona jest większa równa 0, to wtedy rzeczywiście będzie można podnieść to do kwadratu, bo plus do kwadratu da nam plus i będzie się zgadzać. Czyli druga sytuacja, my sobie jakby takie założenia tutaj robimy, że prawa strona jest większa równa 0, czyli że 2x minus 3 jest większe równe 0, czyli w skrócie, że x jest większy równy 3 drugie. Ok? I wtedy wiemy, jak przepiszemy tą swoją nierówność, to wiemy, że dla tych założeń już ta prawa strona jest na pewno większa równa 0, a to już wiadomo wcześniej, że jest większe równe 0. I teraz to my możemy podnieść to do kwadratu w takim razie, ok? Czyli tu dostaniemy x minus 1, a tu dostaniemy, no tutaj wzór skróconego mnożenia do zrobienia, do kwadratu. X minus 1 większe równe, tu będzie 4x kwadrat, 2, 4, 3 minus 12x plus 9, no to tu się chyba coś kwadratowego zapowiada, no to tak, tu będzie 0, no dobra, zamienię stronami, czyli 4x kwadrat, tu jest x na plusie, to na to będzie minus 13x, tu na tą stronę to będzie plus 10 i to będzie mniejsze równe 0. No i tutaj to już niestety chyba jakąś deltę trzeba policzyć. 169, jak tak patrzę, minus 4 razy 4 razy 10. O, no to ładna, 9 wychodzi, czyli 3 kwadrat. No to nasz x1 w tej sytuacji to będzie 13 minus 3 przez 8, 10 ósmych, czyli 5 czwartych, a x2 to będzie 13 dodać 3 przez 8. To słuchajcie, 16 na 8, no to chyba 2. Czyli nasza parabola tutaj mamy 5 czwartych i 2, ok. No ramiona tej paraboli będą szły do góry i to ma być mniejsze równe 0, czyli to będzie ten przedział. Czyli tu mamy x należącego od 5 czwartych, w sumie domknięty przedział, od 5 czwartych do dwójki przedział domknięty. Natomiast trzeba to znowu połączyć w część wspólną z naszym założeniem, że x jest większy równy 3 drugie. Cyk. A, i jeszcze z dziedziną, czyli w sumie nie dość, że z tym, to jeszcze z tym, że x należy do dziedziny, tak? Jeszcze dodatkowo. Czyli ogólnie w tej sytuacji mamy Jedynka, 3 drugie, no i jeszcze od naszych 5 czwartych tu będzie gdzieś 5 czwartych, jak tak patrzę, bo będzie mniej niż 1,5, no a dwójka będzie gdzieś tutaj. Cyk, cyk, cyk. I nas interesuje tutaj cała część wspólna, czyli od 3 drugich do dwójki. Czyli tu ogólnie x będzie należał działu, czyli od 3 drugich domknięty do dwójki domkniętej. Natomiast to jest koniec naszego drugiego przypadku, tak? To jest drugi przypadek, tutaj był nasz pierwszy przypadek. No i na koniec robimy sumę tych sytuacji, bo to są sytuacje totalnie rozłączne, czyli ogólnie naszą odpowiedzią, jakbyśmy to zsumowali, no to jak tak patrzę, to się akurat idealnie domknie, czy x należy od jedynki do dwójki. No akurat taki przypadek wyszedł, że chyba by było dobrze, nawet jakbyście to normalnie robili, tylko z samą dziedziną. Natomiast uwierzcie mi, że nie zawsze tak jest, tak? Trzeba to rozbić na kilka sytuacji, bo zauważcie, że gdyby tutaj w ogóle była sytuacja odwrotnie, tak? Czyli to by było mniejsze równe, no to w ogóle kiedy prawa strona by była ujemna, to w ogóle mamy brak rozwiązań wtedy. Także nierówności z pierwiastkami ogólnie nie powinniście mieć dedykowanego zadania na rozszerzeniu, natomiast tutaj uważajcie, pomyślcie o takiej logice znaków, tak? Lewa, prawa strona i o co tam chodzi. I możecie do kwadratu podnosić tylko wtedy, kiedy już macie zrobione założenia, że obie strony są, no, w tym przypadku większe równe 0. Kolejna rzecz. Mamy, załóżmy, coś takiego, że jest sobie wielomian x do czwartej minus 2x kwadrat dodać 3x minus 2 i musicie sobie coś takiego podzielić przez dwumian, na przykład x minus 1, tak? Takie dzielenie macie, jeśli chodzi o dzielenie wielomianów. No i teraz schemat Hornera, nie? No i robicie sobie schemat Hornera, czyli tutaj sobie robimy tabelkę, tutaj zapisujemy tą liczbę, która zeruje nasz dwumian, czyli tu jest jedynka, no i tutaj te wszystkie współczynniki, czyli tu jedynka, 1, później jest minus 2, czyli minus 2, będzie 3, minus 2, no i tutaj sobie zrzucamy pierwszy współczynnik, 1 razy 1 to będzie 1, tu będzie minus 1, tu będzie minus 1, tu będzie minus 2, tu będzie minus 2, to tu będzie minus 4, czyli to będzie reszta z dzielenia, a to będzie wynik naszego dzielenia Hornerem. No i co? No i to niestety jest Pamiętajcie o tym, że jak dzielicie wielomian przez dwumian, to w schemacie Hornera tutaj mają być wszystkie współczynniki kolejnych potęg naszego x-a.
Źle.
Tak? Wszystkie. Nie te, które się tu pojawiają w wielomianie, ale wszystkie. A o co tu chodzi, że jak to nie wszystkie? No jak tak to nie wszystkie, że nie ma tu x do trzeciej, czyli my tu musimy sobie wyobrazić, że jest 0 x-ów do trzeciej, tak? Czyli to 0 tu trzeba dopisać, czyli przy x do czwartej stoi 1, tu, ale przy x do trzeciej stoi 0. Później przy x kwadrat wychodzi minus 2, później przy x jest trójeczka i później jest minus 2. I teraz to już jest ok, nie? To zrzucamy 1 razy 1, 1, tu mamy 1, tu mamy znowu 1, tu mamy minus 1, tu mamy minus 1, to tu będzie 2, tu będzie 2, to tu będzie 0. Coś takiego, ok? I to są współczynniki naszego wyniku dzielenia wielomianu przez dwumian, a nie, że zgubicie te zera, które stoją przy tych niewidocznych składnikach z x-em. Na to też uważajcie, bo wiem, że się zdarza. No dobra, kolejna rzecz, która wiem, że czasami nie jest do końca jasna, to jest kwestia krotności Pierwiastków wielomianów. Weźmiemy sobie taki wielomian, kilka rzeczy naraz wam pokażę. Załóżmy, że mamy taki wielomian zapisany w od x równa się i niech tu będzie sobie x do potęgi trzeciej minus 1 i tu niech jeszcze będzie x do potęgi, załóżmy czwartej minus 16. O, a jeszcze sobie zrobimy x minus 3 do potęgi, załóżmy czwartej. No i teraz macie, załóżmy, narysować wykres tego wielomianu, tak? No i co? No patrzycie sobie tutaj, no to tak, zeruje się, czyli x do trzeciej minus 1 równe 0, to z tego wychodzi x do trzeciej równe 1, czyli x jest równy 1. No i teraz z tego wychodzi x do czwartej minus 16 równe 0, czyli x do czwartej równy 16. No to mam nadzieję, że tu nie zapomnicie, bo na podstawie to ok, kwadraty, natomiast do czwartej potęgi x jest równy pierwiastkowi czwartego stopnia z 16 lub x jest równy minus pierwiastkowi czwartego stopnia z 16. Jeżeli tu jest potęga parzysta, to może jeszcze tak na wszelki wypadek. Jak macie x do parzystej potęgi równa się jakaś dodatnia liczba, niech będzie z plusem w ten sposób zapisane, to tu zawsze mamy dwa rozwiązania. X jest pierwiastkiem tego samego stopnia co potęga z a+ lub x jest równy minus pierwiastkowi tego samego stopnia co potęga z tej liczby a+. Jeżeli natomiast to będzie potęga nieparzysta, czyli kiedy byłby x do jakiejś tam nieparzystej potęgi równa się w sumie dowolna liczba, wtedy nie ma znaczenia, to z tego wychodzi tylko i wyłącznie jeden pierwiastek, x jest równy pierwiastkowi stopnia co pierwiastek, co potęga z liczby a. Tu mamy jedno rozwiązanie, jak jest nieparzysta potęga, tu mamy dwa rozwiązania. Dobra? To tak a propos, bo to też się gdzieś tam może przydać. Natomiast wracając, no to tu wychodzi x równy 2, a tu wychodzi x równy minus 2, nie? No z tego jeszcze wyjdzie x minus 3 równy 0, czyli x będzie równy 3. No i teraz niektórzy z was powiedzą sobie, no dobra, no to teraz krotności, tak? Jakie tu są? No to co? No to jedynka to była trzecia potęga, no to jedynka jest trzykrotna, dwójka, no to tak, bo tu było do czwartej i to się rozbiło na dwa, no to każdy będzie dwukrotny, no a trójka to, nie wiem, jednokrotna. No nie, totalnie.
Krotność wtedy totalnie nie działa, to nie tak, nie o to tu chodzi.
Krotność nam mówi, ile razy ten dwumian związany z tym pierwiastkiem się pojawia w całym naszym wielomianie. Jeżeli tu byłaby trzecia potęga albo piąta, to okej, to tu będzie krotność taka sama jak ta potęga w nawiasie. Natomiast to, że tu jest trzecia potęga, nie oznacza, że tu jest jedynka trzykrotna. Akurat to i to nieparzyste, więc to byście mieli szczęście, jeśli chodzi o rysowanie wielomianu, ale nie o to tu chodzi. Ten pierwiastek, ta jedyneczka jest jednokrotna. Jeżeli nie jesteście pewni dlaczego, zauważcie, że ten nawias, znaczy ten czynnik x do trzeciej minus 1, jakbym tu rozpisał ze wzoru trzeciego stopnia, że to jest x minus 1 razy x kwadrat plus x będzie tam plus 1, to z tego wychodzi rzeczywiście x równy 1 i tutaj nikt nie ma wątpliwości, że to jest jednokrotne, ale stąd delta to będzie 1 minus 4, delta jest ujemna. Z tego czynnika kwadratowego nie ma pierwiastków. Niepełny kwadrat to jest, tak?
Czyli tak naprawdę to, że tu jest trzecia potęga, czy byłaby piąta, czy byłaby siódma, czy jakaś nieparzysta, to krotność tej jedynki zawsze jest 1. Chyba że przy całym tym nawiasie będzie, nie wiem, piąta potęga, to rzeczywiście krotność będzie piąta. Dobra? To to po pierwsze. A co znowu z tym? Bo tu też wiem, że niektórzy napiszą, no dobra, drugi stopień, druga krotność, druga krotność. No niestety nie druga krotność, bo to nie jest tak, że one muszą dać w sumie 4. Nie, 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 to nie o to tu chodzi. Tu chodzi o to, że tu jest podobna historia. Jakbyśmy sobie wzięli to na warsztat, o, jakbyśmy sobie wzięli to tu na warsztat, to zauważcie, że to można sobie wyobrazić, że to jest x kwadrat do kwadratu minus 4 do kwadratu równe 0, czyli wzór skróconego mnożenia x kwadrat minus 4 razy x kwadrat plus 4 równe 0. No i co z tego wychodzi? Oczywiście tu już nie ma tej piątki. No i tu znowu stąd wyjdzie rzeczywiście x kwadrat, no albo nawet jeszcze można rozbić x minus 2 razy x plus 2 równe 0, czyli z tego wychodzi x równy 2, z tego wychodzi x równy minus 2 i tu nie ma raczej wątpliwości, że one są jednokrotne. Natomiast tutaj to jest zawsze, to wyrażenie jest zawsze dodatnie. Tutaj x należy do zbioru pustego, czyli z tego kwadratowego wyrażenia nie ma pierwiastku. Tu ta dwójka i ta minus dwójka jest jednokrotna, mimo tego, że tu jest czwarta potęga. Ok? Gdyby tu znowu, nie wiem, była siódma potęga przy całym tym nawiasie, no to byśmy wymnożyli tu i by były siódme krotności, tak? Ale to nie wynika z potęgi, która stoi przy x, tylko z tego, co stoi przy samym nawiasie. Natomiast tutaj już na deser, jak jest x minus 3, to rzeczywiście normalnie jest jednokrotny, natomiast ten nawias się pojawia 4 razy, więc tu krotność jest rzeczywiście czwarta. No to to jeśli chodzi o krotności pierwiastków. No dobra, no to jeszcze taki błąd na rozszerzenie, które wiem, że się zdarza, ale to bardziej przez nieuwagę, natomiast zwrócę po prostu wam uwagę, już prostsza rzecz wydaje mi się. Macie jakąś taką nierówność wymierną do rozwiązania typu minus 2 dodać x plus 3, załóżmy tam do kwadratu i to dzielicie przez załóżmy x minus 5 razy x dodać 1, załóżmy, i to załóżmy do trzeciej i to ma być większe równe 0. No i tutaj wiadomo, większość z was wie, co trzeba zrobić. Trzeba to pomnożyć przez kwadrat mianownika, albo niektórzy mówią, że znak dzielenia jest taki sam jak znak mnożenia, no to tam w sumie wychodzi na to samo z grubsza, czy x minus 5 razy x plus 1 do trzeciej i to wszystko idzie do kwadratu. I tym sposobem tu dostajemy tak naprawdę mnożenie x minus 2 razy x plus 3 do kwadratu, to było, natomiast po pomnożeniu przez kwadrat tak naprawdę ten mianownik wyląduje tutaj nam w liczniku, bo kwadrat się skróci. Cyk. No i z tego wychodzi x równy 2. A, no w ogóle, no jeszcze pewnie będziecie pamiętać, że tu jest jakaś dziedzina, tak? Że x musi być różny od piątki i x musi być różny od minus jedynki, tak? To pewnie na samym początku powinniście oczywiście o tym pamiętać. Stąd wyjdzie x równy minus 3. Tutaj oczywiście polecam krotność sobie zapisać, to będzie 1, to będzie 2. Stąd wychodzi x równy 5, to będzie jednokrotne, stąd będzie x równy minus 1, z tego będzie Trzykrotny. No i już się cieszycie, że już jest końcówka zadania. Zaznaczacie sobie wszystkie miejsca zerowe, minus 3, minus 1, 2, 5. Patrzycie, co by było przy najwyższej potędze x, a wszędzie jedynki, więc od góry rysujemy. Tutaj można sobie też wrzucić krotności, polecam, żeby było przyjemnie i klarownie. To jest trzykrotne, minus trójka jest dwukrotna. No i nasz wielomian od góry, tu przechodzi, tu przechodzi, tu przechodzi, tu się odbija. No i ma być to większe równe 0, czyli to nas interesuje, to nas interesuje. No to napiszecie sobie już na koniec, że x należy do trójki, od minus jedynki do dwójki domknięty, suma od piątki do nieskończoności również domknięty. I już się zazwyczaj ludzie, i wszyscy się zawsze cieszą, jak już jest wielomian narysowany. Jest wszystko, jest większe równe i tak dalej. Natomiast nawet jak nie zapomnicie zapisać na samym początku tej dziedziny, to wiem po prostu z autopsji, że z jakiegoś powodu już tutaj się taki odruch robi, że już chcemy do kolejnego zadania i na sam koniec nie uwzględniamy tej dziedziny. A oni bardzo lubią robić coś takiego, że ta nierówność jest większa bądź równa 0, bo jakby była większa od zera, to z samego tego tutaj byśmy wszystko otworzyli. Więc nawet jakby tam z dziedziny coś uciekło związanego z mianownikiem, no to i tak odpowiedź będzie dobra, ale oni specjalnie w CKE robią wam pułapki. Czy na pewno będziecie uważać na dziedzinę? Także jak macie nierówność wymierną, to co? No tu widać, x ma być różny od 5, to to trzeba otworzyć. X różny od minus 1, to to trzeba otworzyć. Czyli trzeba otworzyć tu nawias i w sumie to tu nawias. Reszta będzie domknięta, tak? Te miejsca zerowe będą. Natomiast tutaj trzeba otworzyć ten przedział. Uważajcie na nierówności, bo to łatwe punkty niby, ale jest kilka miejsc, gdzie można niestety coś tam nie do końca dobrze zrobić. No i teraz jeszcze niby proste, ale wiem, że nie za często jest na maturze, więc czasami jak się nagle pojawia, to bywa tak, że się zapomni. Mamy załóżmy taką nierówność do rozwiązania, że jest sobie logarytm o podstawie 1 drugiej, załóżmy z x, i że to ma być mniejszy niż logarytm o podstawie 1 drugiej z 5. Tak, taką nierówność macie do rozwiązania, no i chcecie to rozwiązać. No i tutaj coś tam pewnie wam się kojarzy. No okej, no to jak logarytm o tej samej podstawie, tutaj cyk, cyk, no to to jakby nam się niweluje i zostaje, że x jest mniejszy niż 5. No i co? No i będzie.
Źle niestety będzie.
Dlaczego jest źle? Po pierwsze, zacznijmy od tego, że dziedzina, jeżeli macie logarytmy, to mamy dużo założeń. Na tą liczbę logarytmowaną mamy, że ona musi być w ogóle jako założenie większa od zera. No i dodatkowo jakby się zdarzyło, to podstawa logarytmu musi być większa od zera i różna od 1. Tak? To taka propos. Natomiast jeżeli teraz rzeczywiście chcecie się pozbyć, no bo możemy się pozbyć tych logarytmów, natomiast jest tu pewna sprawa do sprawdzenia. Bo jeżeli podstawa logarytmu jest z zakresu 0,1, a jest między 0 a 1, To ok, uciekają nam te logarytmy, czyli zostaje nam ten x, zostaje nam ta piątka, natomiast symbol nierówności nam się odkręca na przeciwny. To wynika z tego, że logarytm o podstawie mniejszej niż 1 jest funkcją malejącą, czyli im większy x, im mniejszy x, tym większy y i odwrotnie. Dlatego tutaj jest ta korelacja między argumentami, wartościami odwrotnie, tak? I to by była nasza oczywiście poprawna odpowiedź. No sprawdzamy, czy x należy do dziedziny, ale by należał, także i tak x by był większy niż 5, ok? Na coś takiego uważamy. No dobra, a jakby było na przykład, że jest... 7 ósmych do potęgi załóżmy x plus 1 i że to jest załóżmy większe równe od 7 ósmych do potęgi piątej. O, taka nierówność. No i tutaj też, jakby tutaj też was uczulam. Jeżeli ta podstawa potęgi jest z zakresu 0, 1, a jest, no to możemy sobie powiedzieć, że pozbywamy się tych podstaw potęg, tak? Upraszczamy to sobie, przepisujemy, że jest x plus 1, tu sobie przepisujemy piątkę, ale jeżeli podstawa potęgi tym razem jest mniejsza niż 1, no to ten symbol nierówności odwracamy przeciwnie, czyli tutaj x by był mniejszy, równy, no to będzie 4. I to będzie dobrze. Tutaj akurat żadnej dziedziny nie ma, jeśli chodzi o wykładnik, bo funkcja wykładnicza ma dziedzinę rzeczywistą. No dobra, to jeszcze na koniec taki bonus. A co by było, gdybym miał na przykład logarytm o podstawie x z 3x? O, czy ma być większy równy logarytm o podstawie x? Załóżmy z 5. Jak takie coś rozwiązać? Tutaj przede wszystkim dziedzina. Tu dużo założeń się dzieje. Po pierwsze założenie na liczbę logarytmowaną, że 3x jest większe od 0, no to z tego wynika x jest większe od 0. Pierwsza sprawa. Druga sprawa, jest w podstawie x? Jest. Czyli drugie założenie jest takie, że nasz x jest większy od 0, ale dodatkowo ta podstawa musi być różna od 1. Ok? To druga sprawa. No i teraz chcemy rozwiązać taką nierówność. No i jak to zrobić? No jaka jest podstawa? Nie wiadomo, jaka jest podstawa. To co możemy z tym zrobić? Rozbić to po prostu na dwie sytuacje. Pierwsza sytuacja, zakładamy sobie, że nasza podstawa potęgi jest między 0 a 1, tak? Coś takiego. Może napiszę to jako po prostu przedział. Nasza taka dziedzina numer 1, że x należy od 0 do 1. I wtedy rzeczywiście ta nierówność nasza z gwiazdką, no jak opuścimy w tej sytuacji tutaj nasze logarytmy, no to po prostu odwróci się nasz symbol nierówności, czyli tu będzie 5, czyli dzielimy na 3, czyli x jest mniejszy równy 5 trzecich. Oczywiście trzeba to połączyć, a tu nie podsumowałem tej dziedziny. Dziedzina, no to tu ogólnie wyszła, że x, nasza dziedzina to tu wyszła, że x należy do co? Od 0 do nieskończoności z wyłączeniem jedynki, tak? Natomiast to trzeba połączyć, no tak naprawdę ta poddziedzina nasza, no jest jakby bardziej tutaj okrojona niż ta nasza ogólna dziedzina, nie? Czyli to trzeba teraz połączyć z tym, że x należy do dziedziny numer 1. Czyli odpowiedzią do tej sytuacji będzie x, no część wspólna mniejszy równy 5 trzecich i ma być między 0 a 1, także tu niestety tylko 0 i 1 będzie ok, nie? Natomiast na koniec trzeba zrobić drugą sytuację, czyli robimy sobie drugą sytuację i poddziedzinę, czyli zakładamy, że x jest no większy od 1, czyli od jedynki do nieskończoności tym razem jest, nie? No i teraz, jak opuścimy tą nierówność naszą z gwiazdką, oczywiście tu miała być gwiazdka, znaczy pozbędziemy się logarytmów, to będzie 3x, ale symbol nierówności zostanie od piątki. Dzielimy to sobie na 3, czyli nasz x będzie większy równy 5 trzecich. No i znowu robimy sobie część wspólną z naszą dziedziną, czyli to, że x należy do naszego D2. No to z tego będzie ogólnie wynikać, że x będzie należeć, no tu mamy od jedynki do nieskończoności, 5 trzecich jest większy, czyli od 5 trzecich do nieskończoności. I na koniec nasza odpowiedź sumaryczna, no to jest znowu suma tych naszych sytuacji, czyli ogólnie x będzie należał, to jest od 0 do 1, no to tak naprawdę od 0 do 1 i suma od 5 trzecich domkniętej do nieskończoności. Tak się takie nierówności rozwiązuje logarytmicznie. Oczywiście, jeżeli nie widzieliście poprzedniej części błędów na maturę rozszerzoną, no to tu trzymajcie jedną część, a tu trzymajcie drugą część. Miłego dnia życzę, będę wdzięczny za wszystkie kawusie oczywiście. Miłego dnia życzę i do usłyszenia. Dajcie znać w komentarzu, na który błąd byście się dali złapać. A dla tych, którzy dotrwali do końca, niech napiszą rozwiązanie takiej nierówności w komentarzu. Logarytm o podstawie x minus 1 z x kwadrat jest większy równy niż logarytm o podstawie x minus 1 z 2x plus 1. To, żeby było czytelnie. Napiszcie w komentarzu, do czego należy x.
A po co mi ta matma?